We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh.
E, słuchajcie, próbuję się gdziekolwiek ukryć tutaj, żeby wam mm, powiedzieć, co się wydarzyło. A więc tak, ja przyjechałam z Zoë do Holandii samolotem. Przyjechałam, nie, przyleciałam oczywiście samolotem. Ehm, natomiast Ramon z Juanito jadą samochodem. Dlaczego tak zrobiliśmy? Ze względu na to, że wiemy, że nie możemy mm, przenocować w Niemczech, co robiliśmy wcześniej, żeby nie, ta podróż taka długa nie była dla Zoë. I mm, po prostu nocowaliśmy w Niemczech i jechaliśmy dalej do Holandii. Natomiast teraz nie można nocować w Niemczech, co też właśnie zdecydowaliśmy, że ja polecę z Zoë samolotem, a on przyjedzie z Juanito samochodem oraz Kulim. Kuli nie może podróżować niestety samolotem ze względów zdrowotnych, stąd też musimy myśleć o całej rodzinie i chłopaki przyjadą autem. Także tyle mojego wyjaśnienia.
Ja tutaj czynię powinienie jako e, ciocia. Karmię małego łobuska. Jest piękny. Jest naprawdę taki ładny. Jeszcze, och, śliczniutki, malutki i zobaczcie, jaką mam fryzurę, w ogóle taki pace. Ale jak tylko zobaczyłam, że oni zeszli na dół, to wybiegłam z naszego pokoju i od razu go przechwyciłam.
No i oczywiście główny zawodnik też przyszedł dawać jeść, żeby nie było. Te się, zobaczcie. No, Zoe jest zakochana. Wręcz.
No tak dobrze, ładnie, bardzo dobrze robisz. Jako starsza kuzynka. Oj, to było takie.
Młodzież się bawi. Bawicie się? Powoli, powoli. Mama tutaj zrobi wam, chodź. Mama wam da.
To.
Co chcesz?
Gusia. Pita.
Mam, poka. Siniacz.
Even ik ben net aangekomen.
Arda. Arda? Arda, usiądź sobie.
Ja.
Poczekaj, Arda jeszcze nie miał.
Anas Arda.
Tutaj, tutaj musisz, czekaj, tak główkę musisz trzymać.
Ja. A nie byłam.
I co?
No, okej, okej.
Okej, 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 weź sobie go. Okej, okej, okej. Okej, okej, weź sobie go.
Mm.
Przepraszamy, ale wczoraj nie mogliśmy zrobić.
Co się stało? A, internet ci, internet ci wyszedł.
No.
A, to czekaj, tata już wraca.
Sorki ludzie, bo nie mogliśmy wczoraj no nagrać, bo nas jeszcze nie było to.
Zgadza się. Chłopaki,
I wczoraj mo- mogliśmy po- pójść znowu do Polski, ale no wreszcie nie.
Ale, ale, nie, ja gadam.
to ty powiedz teraz, no.
Bo ja wczoraj płak, nie płakałam, ale ja nie wiem chyba idzie.
Powiedz, że trzymałaś dzidziusia sama. No, no.
Tak, tak i plikło i tak,
Kubkę zrobił.
tak, i tak.
No, u mnie też.
Nie, ja gadam.
No dawaj.
I śpi dziecko takie mija i mam to lepsze, które jest Manun. I, i nie wiem chyba gdzie Mikołaj.
Tak, zgadza się.
Co? Co on to powiedziała? Tak? A dziudzia będzie
E, słuchajcie, mamy...
Nie dzidziu dala.
Wczoraj mało nagrywaliśmy, bo musimy się nacieszyć y, trzy dni całą rodziną, ponieważ Holandia się zamyka.
Hej. Baja. Baja.
Już, baja będzie, zaraz tata przyjdzie. Tata poszedł ten automat zrobić. I słuchajcie, to jest jakiś dramat.
No już nie mogę.
Y, to my przyjechaliśmy tu, a, a tu się kraj zamyka. Prześwietla was, poczekajcie.
No ale jeszcze nie. Jeszcze nie, ale pojutrze tak. No?
No. Czekaj.
Cipci.
Także ja bez makijażu, z takim czymś na głowie, nieumyty i Ramon.
Nie wiem, co to jest. Ja też nie jestem umyty.
Masakra.
Baja.
Masakra.
Ja, bij dit het in, komt goed.
Nieumyci ludzie.
Z farbami, prawda?
Tak.
Hanami.
Zgadza się.
This is noodle.
Jesteśmy w sklepie naszym ulubionym, znaczy Ramona. I wybieramy sobie noodles. I powiem wam, że tęskniłam za tym. Bo jest wybór jakich mało. Mm.
Jak ktoś wie, gdzie możemy kupić to gdzieś w okolicach Katowic, jakieś dobre naprawdę noodles, to dajcie znać. <laughs> No widzicie, i zaraz idziemy. A, to jest chicken ayam, dobra. To są taki mm, dla dzieci, taki zestaw. E, pamiętam, to kupowaliśmy dla Juana, jak był mały. Weźmiemy dla Juanito to, bo myślę, że
Even kijken, misschien is het
No.
podjarany będzie samym opakowaniem. Zobaczcie, jakie ładne.
Met noodles.
Nie.
Met noodles. Um.
Zoe jest w raju. Zoe kocha noodles.
This is apple en met noodles met met eieren nog en dit is good night.
Good luck? Is, no, is noodles good luck? Pak mają karcie? Zobaczymy, co tu jeszcze ciekawego mają. Poczekaj, kotuś, nie bierz wszystkich. Tego nie bierz. Tu chodź, weźmiemy tu inne. Czekajcie, zaraz zobaczymy jeszcze, co tutaj ciekawego jest.
Ja, kijk eens, pak de hele doos met noedels, hè?
Ten wo- te, o, ja, chick, ja, keep.
Chips maar pakken of niet?
Chicken and bone.
Chicken bone. A tu ryż, zobaczcie. Jak mieszkaliśmy, to zawsze tak kupowaliśmy ryż. Przepyszny.
Dat is rijst, ja. Ja, dat maar.
Eee, czekajcie, bo tu są takie fajne ze słodyczy fajne rzeczy. Czekajcie, czekajcie. Mango, chicken. Zaraz zobaczymy. Zobacz, tu sam snoep jest. Czekaj, tu puddings. To zawsze kupowaliśmy, ale czekaj. Mango, jak są takie ga- jakby galareteczki są. Uuu, jak ktoś z was nie pił nigdy Fernandez. Uuu, jak ktoś nie pił z was nigdy tego napoju, to jest przepyszny napój surinamski. Zarąbiste. Uuu, czekajcie. No zobaczymy, co tu jest jeszcze. Drinkies. Który chcesz?
I want,
I want.
I want a weather
Die heb ik gekocht, ja, deze heb ik al. Kijk eens.
A zit ook stokjes trouwens in, ja, klopt.
Puppet.
Chodźcie, czekajcie.
Dit is mooi, die is dat, hè?
Ja, die is heel mooi. Chodź, Zoe, nie bierz tego.